Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny jarmark przed nami, kolejny zagraniczny jarmark przed nami. Chociaż co prawda różnic jako takich nie widzę, albo bardziej zachęty. No jak na razie wychodzi na to, że czy za granicą, czy w Polsce, raczej jarmarki to na spacer, a nie na jedzenie. Znajdujemy się teraz w Berlinie, jesteśmy na jarmarku na Alexanderplatz. Wiem, że w Berlinie jest więcej jarmarków, no ale to jest chyba ten największy, więc ten dzisiaj sobie przetestujemy. Mamy mało czasu, w ogóle atmosfera troszeczkę jest napięta, o tym pogadamy sobie później. Musimy iść i coś zjeść, jesteśmy głodni, lataliśmy teraz tutaj godzinę szukając pieniędzy, bo jesteśmy jełopami, ale na szczęście widzowie nas uratowali, o tym opowiem wam później. Jarmarczyk pan. Zaczynamy sobie klasycznie od tak zwanego biopaliwa. <laughs> Zobaczymy, jak tutaj smakuje i jak tutaj kosztuje, chociaż już widzę. Piątaka kosztuje, tyle samo co w Dreźnie. Znowu są te kubki skamerskie, które później trzeba oddawać. Nikt z nas nie ma fizycznej karty na wyjeździe. Mamy tylko telefony, no i mieliśmy trochę gotówki, ale wszystkiego się pozbyliśmy na poprzednim jarmarku w Dreźnie i tutaj każdy bankomat w Berlinie, przelecieliśmy już chyba z 6. Nie da się przybliżyć karty, po prostu trzeba mieć fizyczną, żeby wypłacić. Na szczęście przyszliśmy tutaj i spotkaliśmy widzów, no i dali nam hajs, bliknąłem im i jesteśmy uratowani. Nie mamy w sumie tak mało czasu, nie wiem do końca, do której to jest. Jedne strony podają, że do 23, drugie, że do 22, ale już zeszło ciśnienie, bo się obawiałem, że nic nie nagramy przez taką głupotę. Już zawsze będę miał przy sobie jakąś gotówkę, znaczy jakąś, no tu chodziło o euro, nie?
Portfelik ci może kupię.
Mam portfelik, portumanetkę, słuchaj, i nawet coś tam w niej mam, ale Polskę, no.
Coś tu ładnie pachnie taką wanilią.
Pewnie, tak.
Ile poszło kasy?
Piątkę kosztuje wińsko, ale znowu po 4 jest kaucji za kubeczek. Z Berlina już nie chcę. Z Drezna sobie wziąłem dwa, po jednym mamy, to już dajmy sobie spokój może z tym. Co będziemy jeść? Langosza znowu.
Zobaczymy, co jest. No, chodźmy się rozejrzymy, popatrzmy, co jest do jedzenia.
Ogółem to tak tutaj z rozmachem, to jest jakiś party house, diskoteka chyba w środku, tutaj jest lodowisko też, no całkiem fajnie to wygląda, no ale spodziewałem się, że tu będzie rozmach, no jednak jesteśmy w Berlinie. 1000 kebabów w ogóle tu jest, ponad 1000, wiesz o tym? Dużo. W Warszawie jest chyba 700, 800. Wjeżdżamy w langosza, czy na razie odpuszczamy temat?
Dla mnie to nie jest nic na tyle pysznego, żeby to znowu jeść. Sprawdźmy, może coś nowego jest.
No to idziemy dalej.
Muszę wam powiedzieć, że w Berlinie spirytus. Spiryt normalnie taki, że aż wypala gębę, ale bratku, to nie je lodowisko.
A co to jest?
Disco wrotki, przyjrzyj się. Tam ani nie ma lodu, ani łyżew.
O kurde. Ja tak spojrzałem, a jeżdżą lodowisko, no. Nie, to jednak dziadostwo. Blisko wrotki? Na co to komu, po co to komu? Stoimy już w kolejce po pierwszy zakąsek tak zwany i będzie to kręcony ziemniak, proszę państwa. Nie jadłem jeszcze za granicą tego przysmaku. Zobaczymy, ale widzę, że nie no, nie wierzę, jeśli może i kosztuje tyle.
A ile? Ua!
O widzisz?
Przesada, chyba ostra przesada. Ale to może dla nich jak, nie wiem. Mualan przyniósł nam tutaj jakąś paściurkę i było to robione w kręgu parmezanu prawdopodobnie. No i słuchajcie, za taką mini, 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 mini miskę trzeba zapłacić, wujeczku, ile? 10 euro. 43 zł.
A dobre chociaż, bo pachnie ładnie.
Kudemą. Jedliśmy już te makarony niedobre w Dreznie, nie? One były beznadziejne. No to szczerze, to przy tym, to jakbym coś z gwiazdką Michelin zjadł. No ale nadal dycha. Nie płaciliśmy chyba w Dreźnie za nic dychy. Zawsze mniej, nie? Jakoś tak. Ogólnie jest bardzo, bardzo drogie, ale rzeczywiście czuć ten ser, jest mocno serowe, jest kremowe, tak jak się nazywa. Smakuje mi.
Dobre dla ciebie?
Nagraj ich trochę. Siema. Trochę pikantności bym potrzebował, wiesz. Jest to smaczne, można tak powiedzieć, ale jest bardzo małe i drogie, więc nie wiem, nie zarabiam w euro ogółem. Może to jest tanie dla nich. Dla mnie wolałbym chyba rujama i frytki obok i kole.
<laughs> Jakiś makaronik za dyszkę by pewnie znalazł, na normalnym talerzyku podany do stołu, no i pewnie większa porcja. Mówiłeś tutaj o ostrości, gdzieś tam widziałem, że chyba leżały płatki chili, więc można sobie dodać. Nie ma tu takiego twardszego elementu w tym makaronie. Jest on dosyć miękki. Nie jest to najlepszy makaron tego typu, jaki jadłem. Nie wiem, czy w ogóle ten krąg, do którego to wszystko ląduje, ma jakiś sens. Podobno niewiele smaku można w ogóle z tego wydobyć.
Myślę, że ta cena jest właśnie przez ten element show też, nie?
Są to jakieś warzywa typu cebula i pomidor. Ta cebula dosyć twarda, ale no powiem krótko, nie ponowiłbym.
Nie no, wojeczku, żebyśmy mieli jasność, to nie jest makaron, na który chętnie bym wrócił, ale porównując te nudle wczoraj za 7,50 tą szynką, co nie wiadomo co to było, nie wyglądało to zbyt dobrze i też nie wygląda nadal.
O! O tamtych to lepiej zapomnieć jak najszybciej.
No to to jest naprawdę smaczne w porównaniu do tamtego. Aczkolwiek, no taki makaron w domu zrobić to jest 5 minut, pana.
Jest to powiedzmy smaczne, aczkolwiek ta porcja za 10 euro jest skandalicznie mała.
Skandal! Malanku, chciałbyś zjeść dwie kluchy, otworzysz tak dziobek?
No dużo lepsze niż wczoraj, ale nadal kluchy są za miękkie. No najgorsza w tym wszystkim jest wielkość porcji. No.
Dobra, co ty mi tu przyniosłeś, pana? Czyli to miało być chili cheese, tak?
Frytki.
Ja myślałem, że tu będzie jakiś taki chili czerwony sos, wiesz, coś sobie pomyślałem, że jakiś chili takie mięsne będzie, czy coś. A tymczasem mamy po prostu porcję, no powiedziałbym średnią albo małą plus frytek z jakimś sosem serowym i z jalapeno, po prostu. Ja się rozmarzyłem, myślałem, że tu będzie jakiś taki meksykański sosik mięsny, wiesz. Sprawdźmy to więc. Wczoraj za te zwykłe frytki ile piątkę chyba płaciłem. A tutaj za 8 mamy moim zdaniem gorsze frytki. Tamte to były takie cieniasy fajne. Nie chcę znowu mówić o postewniakach, ale to jest taka frytka sucha w środku dla mnie. 8.
Ale mocno skapceniałe są.
I mimo, że one niby mają udawać tutaj jakieś kraftowe frytki, przez to, że widać tą skórkę tutaj, to nie są to najlepsze frytki, kochani moi. Sos serowy czy mnie tutaj jakoś urabia? Fajny dodatek, dzieje się coś więcej, ale ogólnie no tego jalapeno. Ty zjadłeś teraz jakieś?
Nie.
No to mamy jeszcze raz, dwa, trzy i pół plastra, czyli 4,5 plasterka z tego słoiczka jalapeno. No ogólnie biedne. 8 euro, no rujam 6,90.
Nefis 6 euro.
Bluzę se po kotku pobrudziłeś.
Słabe są te frytki przede wszystkim. Ten źródłowy produkt moim zdaniem mógłby być lepszy. Takie se. Myślałem, że to coś lepszego. Dużo ludzi tu stało po to.
No ja ci powiedziałem, że te frytki całkiem nieźle wyglądają, ale przez to, że mi się wydawało w tym naczynku metalowym, że one są takie crispy. One są takie skapceniałe. Takie mega rozmoknięte fryty, zalane sosem z dodatkiem jalapeno. Ogólnie skandal, jeśli chodzi o te finanse. Nawet nie ma tutaj takiej wielkiej kraftowości. Jest to nadal tylko pocięty ziemniak wrzucony na olej. Nie ma tutaj wieloprocesowego dania, za które rzeczywiście mógłbym więcej zapłacić, tylko zwykłe frytki. Lipa w
Czy tornado kosztuje 6 euro?
Paprykowe wziąłem.
6 euro, 30 zł, tak? Najdroższy kręcony ziemniak chyba w życiu. A smakuje identycznie jak ten nawet za 12 na dniu ziemniaka Stanisławowie pierwszym.
Tam był lepszy ziemniak moim zdaniem. Tam był taki chrupiący, aż się zastanawialiśmy, co to za odmiana ziemniaka i pana zapytaliśmy. Tutaj znowu zobacz, to jest takie rozmoknięte, wygibuje się ten mocno tłuste, bo aż tłuszcz zostaje na łapach.
Trochę jest za bardzo natłuszczone. No ale schodzi, chce się to jeść. No to jest nadal dobry ziemniak smażony. No ale 6 euro? To już jest dokładnie praktycznie w cenie kebab. Drezno przy Berlinie to chyba tanizna.
No tylko, że przy makaronie też pokazało, wiesz, lipę, nie? Tutaj rzeczywiście ten makaron droższy, ale jako tako by dało go zjeść.
No tak. Tylko że tamten niedobry w Dreźnie było go 4 razy tyle co tu. To był taki kubek. Ziemniak jak ziemniak.
Pastewny nie jest.
No. Następne stoisko, proszę Państwa, będziemy tutaj próbować currywursta. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż ta kiełbasa w Dreźnie, lepszy niż kiełbasa w Opolu, no i w nasze masło oczywiście. No ciekawe, 6 euro kosztuje, więc bez przegięcia chyba. Coś tak jak w Dreźnie mniej więcej. No zobaczymy. Proponowałem w ogóle Mualanowi challenge, żeby zjadł currywursta tego wiecie którego. 7,7 miliona SHU. Niemiło wspominam, ale no Mualan nie ma ochoty, Mualan nie chce.
Ogólnie ze mną jest taki problem, że ja średnio w ogóle przepadam za taką kiełbasą. Ja wolałbym tą białą na
Czy jest ta biała?
Dobrze, weźmiemy ci białą. No i mamy wurścika. Wygląda to podobnie tak jak ten ostry, którego jedliśmy, tylko powinna być tu jeszcze ta czarna mazia na niego. Chociaż tam to było jakieś pół porcji. 7 euro jednak, nie 6. Jakiś 1 euro depozyt za talerz plastikowy. No ale wydaje mi się, że go się nie oddaje i się nie dostaje euro z powrotem. Mieliby robić.
Możemy sprawdzić ten ich ekosystem.
Sprawdźmy to. Ła, strasznie glutowata, strasznie parówiana. Nawet minimalnego elementu na skórce chrupnięcia. Tak jak w tym nasze masło, tam ta skórka była bardzo chrupiąca, a środek giga parówa, to tutaj w ogóle nie ma chrupnięcia. Przynajmniej na tych dwóch kawałkach. Słodki sos pomidorowy, a la ketchup, ale bardziej rozwodniony, posypany curry. Cała filozofia ogólnie nie smakuje mi to. Bułka czy świeża, dobra, smaczna? Świeża, dobra, smaczna. Nie jest to moja ulubiona bułka, ale jest świeża, więc na plus. Polskie jarmarki, uczcie się, Opole, wstyd za ten chleb. Ale to dla mnie taki kiełbasiany potwór polany słodkim ketchupem z curry.
Bardzo dobrze.
A, biała parówkowa.
Bułka jak bułka, 7 euro. Jedyny plus tego, że jak zjesz wszystko, to coś tam w brzuchu zostanie. Ale Niemcy to chyba lubią.
Myślę, że to jest tak jak z nami, no też lubimy kiełbę z grilla, ale to, co zazwyczaj serwują na jarmarkach u nas, to jest najtańsza parówiana. Pewnie taki wurścik z dobrej jakości kiełbasą, z lepszym tym sosikiem, nie może być nawet niedobry, pewnie jest smaczny, myślę. Musielibyśmy pójść do jakiegoś szanowanego miejsca, które serwuje currywursta. No byliśmy w jednym takim, ale tam nawet nie poczułem smaku kiełbasy, <laughs> tylko od razu piekło. Głodny człowiek, ale bez przyjemności, no parówiana. Masz parówek, chciałeś białą? Ja to w ogóle nie wiem do końca, czy jestem fanem takiego keczupu z curry. Jakby...
To jest taki indywidualny smak, podejrzewam, bo też jakoś specjalnie mnie to nie przekonuje, ale ja na przykład podczas letniego grillowania wolę jeść białą kiełbasę niż tą tradycyjną, tylko że właśnie problem mam też z tą dużą, grubą. Wolę te cienkie i wtedy ta konsystencja nie jest w niej tak wyczuwalna. Tutaj rzeczywiście jest wyczuwalna taka luźna konsystencja, ale wydaje mi się, że to właśnie przez jej grubość. Te cienkie nie ma z tym problemu. Nawet w tych tanich, bo ja dużo kasy nie mam, to kupowałem te tanie. No raczej za 7 euro nie ponowiłbym, nie polecam. Takie coś to właśnie warto chyba sobie zjeść w tej takiej tradycyjnej budce gdzieś przy ulicy, żeby rzeczywiście poznać smak taki prawdziwy, bo to my nie wiemy, czy to tak powinno smakować tradycyjnie. No słabo tu na razie się to wszystko plasuje.
Zamówiłem jakiegoś kotleciora, nawet nie wiem, jak on się nazywa, pokazaliśmy po prostu palcem, że chcemy to.
Ale wygląda jak rumsztyk taki.
A, to w bułeczce będzie.
O, zajebiste. Takie to dla mnie dobre.
Keciapa lejemy?
Keciapa. Musztardki też bym tak pierdnął troszkę.
Lejemy? Po Sibusie kiedyś też tak było bez limitu. <laughs> Dobra, nie będę przesadzał, chcę poczuć smak mięsa. 8 euro za takiego mielońca w bułce. Bułka ta sama znowu chyba. Codzienna pan.
Czy sznytka?
No sznytka codzienna. Co to jest za mięso? Trochę się czuję, jakbym jakąś taką Adanę albo koftę jadł, ale bałem się, że będzie galareta. A szczerze, to o niebo lepszy niż Max Burger.
To kraftowy produkt jest, człowieku.
Tu jest coś oprócz mięsa samego, jest jakieś wypełnienie. Chyba bułka właśnie. To smakuje jak kotlet mielony, szczerze. Może delikatnie inaczej przyprawiony właśnie. Nie wiem, czy za sprawą kminu, czy... To jest w nim coś innego niż u nas taki kotlet tradycyjny i też jest bez panierki, nie? Czy z panierką.
No mąka jest.
Ogólnie jakbym w jakimś barze mlecznym dostał takiego mielonego, to może bym się nie zorientował, że to nie jest do końca polski mielony, wiesz, no podobne do naszego. Brakuje tej cebulki w środku trochę, ale nie jest to złe, bałem się, że będzie galaretowaty. Sprawdźmy z bułeczką. Całkiem niezłe. Taki mini burger, taki domowy mieloniak właśnie z bułką. Powiem ci, że mnie miło zaskoczył, bo myślałem, że to będzie jakiś taki oblech, jak na jarmarki przystało raczej.
No, z wyglądu wygląda nieźle.
Tak, no ale to wiesz, to można łatwo, wnętrze jest ważne, nie? Szczerze? Całkiem smaczne. Treściwe, no bo dużo mięsa, jedna bułeczka, takie akurat do ręki, dużo lepsze niż ten currywurst. Ogólnie nie odrzuca.
A jak to smakuje?
Dobre doprawienie, nie ma żadnych nypelków. Kurde, no smaczne to jest, nie ma się tu tak naprawdę co rozwodzić. Smak kotleta mielonego, trochę inaczej przyprawionego, nie ma takiej papowatej konsystencji, no po prostu nic specjalnego. To tak jak mielony z obiadu ci zostanie, włożysz bułkę, nalejesz sosu. Ciekawe, ale mimo wszystko jakbyśmy tak mieli porównywać, no to wybrałbym jakiegokolwiek kebaba po prostu w Berlinie.
Nie, stary, no to bez porównania nawet, no przecież pamiętasz, jak się rozpłynęliśmy w Rujamie.
No Opole pokazało, że tam wszystko może być zleżałe. Tutaj właśnie tego nie czuć, jest to naprawdę bardzo smaczne. A ten ogryzek zostawię dla Mualana. W końcu to nie ja ostatni dojadam. Masz bułkę. Dobra bułka, zobacz. Z mielonym. Bułka, mielony, ketchup, musztarda.
Trochę jak ten twój burger ostatnio, tylko trochę gorsze. <laughs> No nie, no.
Dziękuję za uznanie. Nie smakuje ci to, oddaj.
<laughs> Daj gryza też.
Dobra.
Ale ja jeszcze niczym się tu dzisiaj nie zachwyciłem.
Nie, no oczywiście, że nie, no jedyne, czym się tu można zachwycać jak na razie, to iść sobie na Rujama, albo Nefisa, albo no ewentualnie postać Mustafie cały dzień. Chociaż do Seven Daysa też można się przejść. Ale szczerze to wino mega, mega siara. Najlepsze, szczerze mówiąc, chyba było w Opolu. Tak mi się wydaje. Wczoraj było niezłe w Dreźnie, ale to jest najgorsze po prostu. To chyba tylko na spacer fotkę sobie zrobić, może te wrotki, disco wrotki czy coś. No ale jeszcze szukamy, szukamy, szukamy. Ja się nie nasyciłem.
A tam pięciogwiazdkowe curry 61 i to jest w ogóle najpopularniejsze currywurściarnia.
Znam to, znam.
Testujesz currywursta?
No tutaj dajcie spokój, jesteśmy tu dla jarmarku, a nie dla currywurst.
No ale bym sobie w sumie porównał.
No.
To chodźmy.
Patrz, widzisz to?
To ładnie. Dosłownie 30 metrów od tej budki jarmarkowej. Tutaj zjemy niby original currywurst Berliner pan za 3 euro.
To jest sieciówka w ogóle chyba taka renomowana raczej.
Ja wiem, o czym ty mówisz, o tym popularnym, ale szczerze nie wiem, czy to jest to. No dobra, 7000 opinii, 4,6. Dużo jest tych, co się nazywają curry, jest jakaś liczba tutaj. A nie.
Chyba one się czymś tam różnią. Jest 67 chyba, nie wiem, czy dobrze pamiętam.
Nie wiem, czy to miejsce, w którym jedliśmy ostrego, też nie było numerkowane. No i dobra, mamy to z bułeczką 3,50, bez bułki 3 euro. Wygląda to znowu na parówę. Nie wygląda to dobrze moim zdaniem, ale jest dużo tańsze, więc sprawdź. Jeszcze gorsze. To już w ogóle nie trzeba tego gryźć. Taki pasztet w środku, znaczy no totalna parówa. Czy to jest takie dobre? To takie oni lubią, tak? To szczerze nie kumam. I ogólnie tych lokali jest bardzo dużo tutaj serwujących to, nie? Nie wiem, no taka nasza jest co?
No tak.
Zapiekanka, kiedyś bułka z pieczarkami, powoli raczej wyginęła. To zapiekanka tak, ale taka parówa w pomidorze?
Wszystko zależy, gdzie się urodziłeś.
No tak, ale jakbym się urodził tu i bym zjadł zapiekankę, to już bym tego nie tknął. Naprawdę, jeśli tak smakuje dobry currywurst, to ja dziękuję. Parówa.
Szczerze, gorsza niż tamta, myślałem, że ciężko będzie. Tam było odrobinę tego krastu na brzegach, tutaj już jest po prostu mięciuchno w środku, strasznie.
A daj spróbować.
Jak mówiłem, że lubię tą białą kiełbasę, to jakbym taką jadł od maleńkości, miałbym uraz po prostu do takiej kiełbasy. Rzeczywiście bardzo luźna. No ja nie wiem, czy tu chodzi o to, że ta kiełbasa jest takich niższych lotów po to, żeby to było tanie i ogólnodostępne, czy po prostu Niemcy lubią taką kiełbasę.
Ty no 4,7, 7000 opinii.
Takie miejsca też zdobywają popularność przez to, że są tanie, no bo rzeczywiście za 3 euro możesz jakiś ciepły posiłek zjeść. Chociaż bułka świeża.
Dobra, słuchajcie, pewna nowość się pojawiła. Czegoś takiego jeszcze na jarmarkach nigdzie nie widziałem. Kuchnia indyjska. I jest tu butter chicken, ale nie tylko. No na spokojnie 10 dań głównych do wyboru jest.
Or you want to bread?
Naan bread?
Naan bread?
Naan bread, jest.
With garlic or without? Yeah, garlic naan miru bhai.
Thank you. Za darmola. Dziwny różowy, co?
To jakoś przyprawione dziwnie.
Mamy tutaj coś z kuchni indyjskiej, to znaczy coś. No wiem co, chociaż to miał być garlic naan, a to jest garlic czy ser?
Garlek!
Tyle garlika?
A jak?
Pana, strasznie dużo. No i szczerze, to nie wygląda jak garlic naan z mojej ulubionej indyjskiej restauracji w Warszawie, ale może dobry. No i butter chicken, słuchajcie, to kosztuje 11 euro, a taki garlic naan kosztuje czwóraka, co nam daje łącznie 15 euro. Rekord wydanych pieniędzy za jedno danie, chociaż no teoretycznie mamy tutaj dwa talerze, tak? Zacznę od tego garlika, jestem ciekaw. Robią to rzeczywiście autentycznie, mają tutaj ten piec tandoor, przynajmniej coś, co go imituje na warunki food truckowe. Co do kuchni indyjskiej ja jestem dosyć specyficzny, bo mam jedno miejsce, w którym jem zawsze, uwielbiam tam jedno danie i troszeczkę mam zamkniętą głowę. Jadłem w wielu miejscach ogólnie i próbowałem butter chickena, ale jednak tam, gdzie jadam najczęściej, uważam, że jest perfekto. Kiedyś wam zdradzę to miejsce, jak się przeprowadzę i nie będę już tam jadł tak często jak teraz, to powiem wam, gdzie to jest, bo to miejsce zasługuje na muala, ale nie chcę, żeby tam się stało to, co z tendurem. Chyba że ładnie mnie poprosicie, to wam powiem. Zobacz. Trochę dziwny jest ten nan. Szczerze mówiąc, to co serwują w polskich, indyjskich restauracjach, tak nie wygląda. To jest strasznie, strasznie tłuste. Aż tak nan nie jest tłusty. I szczerze, mimo że tego garlika to jest nawalone tyle, to nie jest intensywne. To jest dobry, świeży placek, ale kurde, wydaje mi się, że nan trochę inaczej wygląda, inaczej smakuje. Aczkolwiek dobre. To mnie trochę zdziwiło. Dziwny ma kolorek jak na butter chickena. No ale dobra. Mamy tu jeszcze ryż. Zazwyczaj ogólnie jem z nanem, nie z ryżem, ale jak już z ryżem, to to jest ten ryż basmati i z takim bardzo, bardzo sypkim oni tak to robią, nie? Żeby każde ziarenko tak jakby oddzielnie czujesz. Tutaj troszeczkę to już się połączyło, pokleiło i nie jest aż tak sypki. Ale... O Jezu, strasznie słone. Powiem ci, że w ogóle to nie smakuje jak butter chicken, tylko jak jakaś...
Tikka masala.
Akurat tikka uważam, że jest najgorszym daniem dostępnym zawsze w indyjskiej knajpie, ale całkiem niezłe. I kurczaczek jest miękutki, jest to mocno, solidnie doprawione, aż mam wrażenie, że może być dla kogoś zasłone. Ale plus za kurczaka, który jest bardzo delikatny, to nie smakuje jak butter chicken, do którego się przyzwyczaiłem. Może zawsze jadłem nieautentycznego, może to ma tak smakować, nie wiem. Dobre, ale spodziewałem się innego smaku. Nie no, ogólnie całkiem przyjemne.
Tylko drogie, nie?
Wiadomo, jarmark, drożyzna i tak dalej. Ale tak czy siak trzeba powiedzieć, że kurczak jest dobry, sos jest dobry. Jest to niezłe, tylko dla mnie to nie jest butter chicken, tylko jakiś inny chicken. W ogóle pikantne trochę jest.
Spoko, zjadłbym to. Szczerze? Nawet nie wiem, czy nie najlepsze dzisiaj, no bo ten mieloniec to wiadomo, no tak jak mówiliśmy, nic specjalnego. Tu już jest taki trochę sznyt kraftowości, no bo i te placki i tak dalej robią sami, a rzeczywiście smaczne. Mega miękki ten kurczak.
W ogóle jak jadłeś teraz, to przypomniało mi się, ty zawsze wyśmiewasz tego którego ja lubiłem sobie zamawiać, ale człowieku, jakie ja odkryłem miejsce na warszawskiej Woli. Oczywiście nie zdradzę, najpyszniejszy butter, zabiorę cię oczywiście, tylko że to jest klasyczny butter bez żadnych udziwnień. Zwykły, klasyczny butter, ale jest przepyszny. Ostatnio jak byliśmy ze znajomymi, każdy powiedział, że jest pyszny i byliśmy tam właśnie w formie testu, każdy był pierwszy raz. Ja ogólnie mam taki problem z tą kuchnią, że ja lubię też tylko jedno danie. Ja tylko butter chicken, nie polubiłem nic innego, a wielokrotnie i zamawiałem różne te przystawki i nic innego mi nie wchodzi. Jadłem też takie, oni mają te skrzydełka takie pieczone, jakieś coś tam w piecu, nie w piecu.
Tak.
Nic mi nie wchodzi, tylko butter chicken, więc też nie jestem odpowiednią osobą do porównywania jakby, ale to danie znam najlepiej.
No ale to jest butter chicken, to właśnie dobrze.
Trafiłem strasznie miękki kawałek tego mięsa.
No kurczak jest mega miękki.
O Jezus. Nie wiem, czy można to zaliczyć do plusów, jeśli mięso jest naprawdę aż tak miękkie, że nie trzeba używać zębów, żeby je pogryźć.
Mi się wydaje, że to łódko może być, wiesz?
No, właśnie przypomniałeś mi o tym i przypomniałem sobie o tym miejscu, w którym jadłem ostatnio butter chickena, to to nie podjeżdża kompletnie, ale jak wiemy, na usprawiedliwienie tej ceny mam to, że w Polsce chcesz iść na indyjskie, to też z 5 dych, 6 trzeba wydać za osobę w restauracji bez doliczania tej dostawy, no bo to drogie jest ogółem.
Tak.
Jest to do zjedzenia. Jeśli miałbym tak wybrać, co bardziej mi smakowało, to na równi dałbym tutaj tego kotleta w bułce. Ten placek jest zrobiony trochę inaczej, ale on też ma jakieś tutaj takie dziwne warstwy. Nie spotkałem się z tą techniką, ale może jest to też zrobione przez to, że jest to robione w takiej małej budzie jarmarkowej, ale całkiem niezły. Mamy tu chociaż świeżo upieczonego placka, a w Opolu nawet chleba świeżego nie było. Ogólnie ten kurczaczek taki dziwny dyskomfort tutaj sprawia przy jedzeniu. Za mało pomidorowe i za mało takiego maślanego smaku to ma dla mnie. Nie jest to w topce moich ulubionych butter chickenów, ale do zjedzenia jak najbardziej.
A ty co?
A ja deserek przyniosłem, churrosy, zwykłe kosztowały 6, z różnymi polewami 7, ale ja wziąłem premium polewa, Nutella pan, 8.
Ile? Uła.
5 długich churrosów, dużo, mało, nie wiem. Oceń sam. Pierwszy raz się z takim kolorem mięsa spotkałem. Mówiliście, że to kosztuje ile? 15 euro? No dużo, ale w Polsce chyba też drogie indyjskie żarcie jest, nie?
No tyle samo by wychodziło, mniej więcej, no tu delikatnie drożej.
A ciekawe, czemu to jest drogie. Pewnie, bo pewnie dużo masła do tych sosów. Czy tak sobie narzucili cenę, myślisz, spryciarze?
Nie wiem, ale dobre churrosy. Bardzo świeże. Fajne.
O kurwa.
Zajebiste.
Dobre, jesteśmy gdzie?
W Gdańsku.
Takie co te czerwone światła było. To był Gdańsk? To nie był Gdańsk. Czerwone światła takie po schodkach wchodziliśmy.
Poznań? Chyba Poznań.
Możliwe.
Dobre.
No zupełnie inny niż w Polsce. Miękki ten kurczak też taki, nie? Wolę szczerze tą wersję polską. Nie chcę tutaj nikomu wchodzić w kompetencje, jakiś pan Hindus był...
No dobre te churrosy.
Dobre, dobre.
Najlepszy słodycz chyba ze wszystkich jarmarków.
Bardzo dobre, świeżutkie, chrupiące. Nutella, prawdziwa pan. No dobre, no drogie, bo drogie, wszystko tu jest drogie, ale na churrosy bym przyszedł ogółem.
Lepiej churrosa sobie zjeść niż tego wursta chyba.
Nie dziwię się, że taka kolejka, chyba z 30 osób i to widziałem godzinę temu też stali.
Na nas jedz.
Na, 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 na.
<laughs>
<laughs> Niezły, ale taki gruby dosyć.
Też inny niż u nas.
No ale zobacz, bo wiesz dlaczego gruby? Bo zobacz, on jest tak zrobiony jakoś. Dziś? O co tu chodzi?
Aha, aha.
Aha!
<laughs> Nie no, ogólnie normalnie mógłbym zjeść taki obiad, ale szkoda by mi było na to 15 euro.
<laughs> Co tu podjadasz?
Co by nie mówić, mi w Warszawie też trochę szkoda wydawać na indyjskie jedzenie.
Czyli co, kebab w Berlinie.
Kebab i churrosy, no. Nawet wina bym tutaj nie polecił. A na winko raczej, no takie było zawsze zjadliwe do wypicia na tych jarmarkach, a tutaj spiryt pan. No i mamy takiego, proszę państwa, placuna za 5 euro. Wybrałem wersję z dżemem truskawkowym. Strasznie leista ta dżema, taka z butli dżema. Uwielbiam, w ogóle mój ulubiony naleśnik to dżema truskawkowa. Trochę sztuczna ta dżema i bardzo płynna ta dżema. No i ogólnie to taka malizna za piątala, nie? To nadal naleśnik, więc ciężko, żeby był niedobry. Smaczne ciasto. Bardziej taki syrop truskawkowy tutaj został zapodany, wlany. No mizerne. Żegnam się już z wami, trzymając tego naleśnika w ręku. Moim zdaniem churrosy warto zjeść, bo były naprawdę bardzo smaczne. Patrz jakie bagno, człowiek, bagno, pana. Ogólnie no to takie jarmarkowo typowo. No raczej średnio. Póki co bez zmian.
W ogóle ja w Polsce spotkałem się z dwoma technikami składania naleśników. Albo rulon, albo trójkąt. A tutaj, jak się u was robi w ogóle?
Dżemem rulon z serem trójkąt.